Księga Liczb, rozdział szósty. I Pan powiedział do Mojżesza: Przemów do synów Izraela i powiedz do nich: gdy mężczyzna albo kobieta złoży szczególny ślub Nazirejczyka, aby się poświęcić Panu, niech powstrzyma się od wina i mocnego napoju. Nie będzie pił octu z wina i octu z mocnego napoju. Nie będzie pił żadnego soku z winogron i nie będzie jeść winogron ani świeżych, ani suszonych. Przez wszystkie dni swego oddzielenia nie będzie jeść niczego, co pochodzi z winorośli, od ziarenka aż do łupiny. Przez wszystkie dni ślubów swego oddzielenia brzytwa nie dotknie jego głowy, dopóki nie wypełni się czas, na który poświęcił się Panu. Będzie święty i zapuści włosy na swojej głowie. Nie zbliży się do umarłego przez cały okres swego oddzielenia dla Pana. Nie zanieczyści się przy ojcu, matce, bracie czy siostrze, którzy umarli, gdyż ma na głowie poświęcenie dla swego Boga. Przez wszystkie dni swego oddzielenia będzie świętym dla Pana. I gdyby ktoś nagle przy nim umarł i zanieczyścił jego poświęconą głowę, to ogoli swoją głowę w dniu swego oczyszczenia. Ogoli ją siódmego dnia. A ósmego dnia przyniesie dwie synogarlice lub dwa młode gołębie do kapłana przed wejście do namiotu zgromadzenia. I kapłan złoży jednego na ofiarę za grzechy, a drugiego na ofiarę całopalenia. I dokona za niego przebłagania za to, że zgrzeszył przy umarłym. I tego samego dnia poświęci jego głowę. Potem poświęci Panu dni swego oddzielenia i przyniesie rocznego baranka za przewinienie. Minione dni jednak przepadną, gdyż jego oddzielenie zostało zanieczyszczone. A takie jest prawo Nazirejczyka. Gdy wypełnią się dni jego oddzielenia, przyprowadzi się go przed wejście do namiotu zgromadzenia i złoży Panu w ofierze jednego rocznego baranka bez skazy na ofiarę całopalenia, jedną roczną owcę bez skazy na ofiarę za grzechy i jednego barana bez skazy na ofiarę pojednawczą. Do tego kosz przaśnych chlebów z mąki pszennej, placki zmieszane z oliwą oraz przaśne podpłomyki pomazane oliwą z ich ofiarą pokarmową i ofiarą płynów.
I kapłan przyniesie to przed Pana i złoży jego ofiarę za grzechy oraz jego całopalenie. Barana zaś złoży Panu na ofiarę pojednawczą wraz z koszem przaśnych chlebów. Kapłan złoży też jego ofiarę pokarmową oraz jego ofiarę z płynów. I Nazirejczyk ogoli swoją poświęconą głowę u wejścia do namiotu zgromadzenia i weźmie włosy ze swojej poświęconej głowy i położy je na ogień, który jest pod ofiarą pojednawczą. Następnie kapłan weźmie ugotowaną łopatkę barana, jeden przaśny placek z kosza i jeden przaśny podpłomyk i złoży to w ręce Nazirejczyka, gdy ten ogoli swoje poświęcone włosy. I kapłan będzie to kołysał jako ofiarę kołysania przed Panem. Jest to święta rzecz i należy do kapłana wraz z mostkiem kołysania i łopatką wzniesienia. Potem Nazirejczyk będzie mógł pić wino. Takie jest prawo dotyczące Nazirejczyka, który składa ślub, jak i jego ofiara dla Pana za jego oddzielenie. Oprócz tego, na co go stać. Zgodnie ze swoim ślubem, który złożył, tak uczyni według prawa swego oddzielenia. Potem Pan powiedział do Mojżesza: Powiedz Aaronowi i jego synom: tak będziecie błogosławić synów Izraela, mówiąc do nich: Niech ci błogosławi Pan i niech cię strzeże. Niech Pan rozjaśni nad tobą swoje oblicze i niech będzie ci łaskawy. Niech Pan zwróci ku tobie swoje oblicze i niech da ci pokój. I będą wzywać mojego imienia nad synami Izraela, a ja im będę błogosławił.